Czuwaj. Druhu przewodniku, ochotniczka Majewska melduje zastęp pierwszy lisy na apelu porannym.
Ramię wręcz, słabość grusz, ducha też ojczyźnie miłej.
Dzisiaj na wędrówkę do Mikołajek. Tradycyjnie zastępy będą miały do wykonania zwiad, którego efekty zaprezentujecie na wieczornym ognisku. Dziś również od sprawności Milczka rozpoczynamy sprawność trzech piór. A Pluton nie powie mi na zdrowie?
Na zdrowie.
No.
A, to już mamy dwójkę orłów.
Pokaż. Pokaż laskę.
Dzięki.
Na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni. Jeszcze dziś, jeszcze dziś, jeszcze dziś.
3, 2, 1, poszedł!
A ja nie weź żadnego noża. Misia.
Nie takie ja przy niej ten jak.
Nie tako ja wymarzona w snach.
Dla większości z Was było to pierwsze odwiedzenie Mikołajek czy Rynu.
A skąd ten herb się wziął?
Długo by opowiadać, ale w skrócie było to tak. Na terenie, w którym się znajdujemy, zaczęli zasiedlać się ludzie, lecz jeziora zamieszkiwał król Sielaw. Bóg zesłał jej metalowy krążek. Kobieta chwyciła przedmiot i pobiegła do Gacha, który był kowalem. Nazwa podchodzi od świętego Mikołaja.
Ho, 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 ho.
Hasali i hasali i hasali i hasali i hasali. Na gotycki kościół katolicki Matki Bożej Różańcowej z 1910 roku i Muzeum Reformacji Polskiej.
Dawno, dawno temu, kiedy tereny Warmii porastały gęste lasy, a na mazurskich jeziorach było pełno ryb, największą z nich był król Sielaw. Król Sielaw był bardzo zdenerwowany i postanowił zapobiec temu. Był tak silny i tak ogromny, że <laughs> zaczął walczyć z ludźmi. Gdy zobaczyli zbliżającego się króla Sielawa, zarzucili się.
Zarzucili sieć.
Słuchaj, co dzisiaj grają? Anaconda 3 Potomstwo. Pięknie i ambitnie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. 19:30. Nie.
No, gdzie to masz?
O, jest. 19:15, wieczorynka misiuszatek. Nie powiem, że nie. Osada przeżyła największy rozkwit podczas rozwoju osadnictwa krzyżackiego na tych ziemiach. Dobra zabawa i pomoc potrzebującym? Rozwój osady. Początki rozwoju osady nie są do dzisiaj dokładnie poznane. Zanim okolice Okartowa zostały skolonizowane przez Krzyżaków, były pod panowaniem Prusów.
Jaki bajer? Konsola do gier.
34.
Słuchaj, wibrator.
Nie, to pas wibracyjny trener Jim.
Ale ty, poczekaj, poczekaj. Jak zadzwonimy przez najbliższe 5 minut, to dorzucą nam bieliznę wyszczuplającą.
Jakie wspólnoty religijne znajdują się w Mikołajkach?
Nie pytania, odpowiedzi.
A. Katolicka. B. Luterańska. C. Zielonoświątkowcy. D. Pastafarianie. W jakim powiecie znajdują się Mikołajki? A. A. Powiat mikołajowski. B. Powiat giżycki. C. Powiat mrągowski.
B.
Mewy, białe mewy, wiatrem rzeźbione z pian, skrzydlate białe muzy, okrętów odchodzących w dal. Kto wam szybować każe za horyzontu kres, w bezmierne oceany, przez sztormów święty gniew, żeglarzom wracającym z morza. Na pamięć przywodzicie dom, rozbitkom wasze skrzydła niosą nadzieję na zbawienny ląd. Ptaki zapamiętane jeszcze z dziecięcych lat, drapieżnie
Drużyna, która przeciągnie taśmę za swoją linię, tak?
3,
spadające ze skał na szary Skagerrak.
2, je, poszło!
Wiatr w grzywy czesał morze, po falach skacząc lekko biegł.
Haryjczyk!
Pamiętam tamte mewy, przestworzy słonych zew, żeglarzom wracającym z morza.
Na pamięć przywodzicie dom.
Nie przewracaj się, wstawaj, wstawaj!
Rozbitkom wasze skrzydła niosą nadzieję na zbawienny ląd.
Mydło.
Żeglarzom wracającym z morza na pamięć przywodzicie dom.
Wracacie przodem tutaj, ale jeszcze nie zmieniacie się.
Rozbitkom wasze skrzydła niosą nadzieję na zbawienny.
Czuję, moje ciało piasek zasypuje.
Tam tak trochę jest w dole, tam takie gdzieś super gdzieś.
Nie nadchodzi sen.
Nie chcę, nie zrobię sobie.
Geja!
Bo skreśli mnie to z listy.
Do paska?
Dobra, każdy musi dociągnąć do 20.
Ale co, musisz
Baczność! Spocznij! Brawo, zwrot!
Wojak pyta!
Bo jak pyta.
Raz na walcu, raz pod walcem.
No poczułam. Poczułam, tu dostałam. Tu dokładnie.
Mura!
Dobra, jedziemy, ej!
Żółwiu, dawaj! Jedziemy.
Dawaj, przybijaj się jak nie.
Jak?
Może też, chodź.
Wow!
O Jezu!
Ten samo i potem uderzyłem zębami do parapet. To normalnie <laughs> takie było miejsce, takie dwa wgryzienia w parapet.
Nie.